Wiesz, co to jest? To kolor purpury. The best of the fucking best. Szpady, szpady, baby. Braga Mafia. D J płytami szur, szura, może owacji. W ręku trzymam szur, szura, mistrz celebracji. Podgryza szczur, szczura w rapowej nacji. Pogonię ich jak szczur, szczura w mistyfikacji. Rządzi purpura u nas na stacji. Mówi góral, rum, burak, pan afirmacji. Płonie gruda, pachnie kurkuma, tu na kolacji. Robimy bunt w murach, robimy bunt w furach. Kurwa, my robimy ciężki gnój. To dla ludu, dla majorsów wielki chuj, wielki ból, wielki pump.
Cześć, witajcie.
Hello, YouTuber! Cicho. Hello, YouTubers! Welcome to Adventure Map. No i tyle.
E, tak, e, to jest posrany początek, którego tu widzicie.
No i dobrze, i sraj się. I teraz ja czytam zasady, bo ty nie umiesz nawet, kurde, hello powiedzieć po angielsku. Więc dobra. Rules, zasady, każdy wie. Dobra, Możemy zbie...
Ja nie wiem.
Możemy chyba... Tak? Dobrze? For the breaks. X... X for wall. Wool. Dobra, możemy zbierać wełnę, czy tam niszczyć wełnę. P P P, nie możemy używać haków. E, gra, musimy grać na Peaceful. Welcome to Adventure Map. Mapa wykonana przez... No i tyle. I dalej ciśniemy. Co my tu mamy? Tararara, pewnie... A, mamy znaleźć pięćdziesiąt stopek złota. Dalej i ciśniemy.
A po co nam peaceful jak... Znaczy nie.
No, no po co? No, no, no. No, po, zastanów się.
Czekaj, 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 bo mi laguje przy nagrywaniu. Ach, dziewięć F P S-ów.
Brawo.
Maksymalnie, maksymalnie ile wyciągam.
Dan. Siera? Ty, tu coś jest.
Co?
Mm, złoto i jedzenie.
No fuck. Aha, trzeba otworzyć te drzwi. No fuck.
Nie trzeba? Ale ja mam smarta, to wiesz. Znaczy, mm, a nie, no mogę użyć. Hop. Ej, tam, ale tam, ale tam było nie używać haków typu modę, znaczy, że...
To nie jest. To nie.
A, no to sorry, nie, no to nawet, smart, dobra, smart moving też się liczy.
Kurde, dobra. Czekaj.
Siera. A, tutaj coś pisze w ogóle, a ja czekam na ciebie. Ty, że nie teleportuj mi się. Jeszcze raz się tepniesz, to cię udupię.
<laughs> Dobra, dobra, nie bij mnie, nie bij mnie.
Teraz tam się cofaj, nie, ja ci, ja ci nie ten, cofaj się tam.
No nie, ja się mogę tepać, no.
Cof...
Nie bij mnie.
Cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
No dobra, już się cofam, już się cofam, nie bij mnie.
Cofaj się.
Zostaw mnie!
Cofaj się, bo cię walę.
Nie!
Cofaj się.
Nie!
No to spadaj, to ja nie nagrywam.
Nie ma takiego bicia.
To ja pierdolę, to ja pierdolę, ja tu stoję, ja nie mam to w dupie. Zjem se jabłko.
No dobra, dobra, dobra.
Cofaj się.
To sobie udław się tym jabłkiem.
<laughs> Smacznego, smacznego życzy firma Udław się. Ale trudny escape, stary.
No.
Przejść tego nie możesz.
No gościu, jak mam takie lagi, ile mam F P S-ików? Czekajcie.
To weź na F, a nie na...
O!
Rekord świata! Matko jedyna! jedenaście F P S-ów, ogarniasz to?
Nie, no, mam więcej, jak nagrywam.
A ile masz?
Teraz tak około dziewiętnastu.
A ty nagrywasz?
Nie. Pojebało cię?
Nie, ciebie.
Kurwa, jakieś dzieci krzyczą za oknem, jakby ktoś się obdzierał z góry, bo czytam sobie zasady jeszcze. Nim ty to tam przejdziesz, to wiesz. Na serio, jakby ktoś się bił. No to takie aaa! No to kurde, no weź. No, no czego się śmiejesz? No taka prawda.
No.
Siara!
A!
Człowieku, tych drzwi nie trzeba otwierać.
No matko jedyna!
Znaczy trzeba. Nie, nie trzeba. Co ja gadam. Ja tam mam smarta, to wiesz. Zobacz.
Weź mnie nie bij.
Cię...
No kurde!
Jaki debil, ja cię nie biję.
Weź mnie nie bij! Mapka, nie bij mnie. A!
Ten...
Zostaw mnie, ja chcę to przejść.
Test room. A, czyli to jest test. To tam nie było... A, że to są test? No to test room. To bez sensu. Nie wiem, o co chodzi z tym test room. No i skacz na ten klocek już. Pierdol to. Otwórz sobie klapkę. Patrz. No jaki... Jaki idiota! Otwórz sobie klapkę i skocz na ten metal. Nie!
A, no metal.
No metal, na te bloki metalowe. Tak trudno wskoczyć, zobacz. Rozpędź, rozpędź się i skocz.
<laughs> Ale ja nie umiem.
Bo jesteś, kurde, łomny, no człowieku.
Ty jesteś łomny.
Jest, zobacz, bez, bez, kurde, bez smarta.
Łom.
Teraz se włączyłem, zobacz jak cisnę. Zobacz. Hop.
Czekaj, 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 nie straj.
Hop. Oj, muszę otworzyć, zamknąć. Hop.
Ale i tak mi dobrze idzie, bo jak miałem zainstalowanego G-Packa, to mi...
O. Ja tak.
Oh fuck.
No kwas, ten dzipaka, srajpaka. Ciśniesz. Nie.
No weź się tepnę już, bo to przeszłem.
Nie, ta przeszłeś.
No fuck.
<laughs> No. Ej, mam pomysł. Może dojdź do tej klapki tu. I potem to cię pokieruje, jak ty masz skoczyć.
<laughs>
Tylko dojdź do tej klapki.
Weź, ty to jak mnie pokierujesz, to ja od razu spadnę.
Powiedziałem wskocz na metal, ale ty wskoczyłeś obok metalu. Trzeba było się rozpędzić tylko i skoczyć na... Jezu, jaki... To jest hardcore. Patrz, patrz. Rozpęd? No, o, no teraz mi się nie udało, bo akurat puściłem...
No.
Patrz, patrz, to jest takie trudne?
No, gościu. A! No, chcę wejść. No. Ciach.
Prawie.
Dobra, ja sobie.
Patrz, patrz. Ja nawet z tego lodu mogę skoczyć. No dobra, nie udało się, bo ześlizgnąłem się, ale...
No kurde mać.
Dobra, może weź zrób cięcie, jak to przejdziesz, to, na, y, to puścisz film.
Nie.
Well done! Dawaj dalej.
Nie, nie, nie. Ja się zaraz wkurzę, włączam kreatywa i tam zaraz przelatuję, bo już mnie to wkurza.
Zróbcie... A, a, jak, a jak włączysz creative'a, to kurde wychodzę z serwa. Więc zróbcie, zrób cięcie i to przejdziesz. Jak przejdziesz, to włączysz. Zrób cięcie teraz.
Czekaj, cześć. Już prawie. Fok, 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 fok.
Dobra.
Dobra, robię to zasrane cięcie.
Chodźcie, cho- Przeszedł, niemożliwe, nie? Dobra, chodź dalej. To se, to se zjem pork chopa i... Oj, i pajęczyna. Kurde, ja nie, nie... Ja! Jak ja to przeskoczyłem? Kurde, to ja... Jak w tył? A, o to ci chodzi. No, no well done. O, teraz. Ty, żal. Patrz na to. O. Ty, w ścianie jestem, żal. O. Znaczy, jestem w sensie... Nie, nie skacz. No. No, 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 no. <laughs> Pajęczynę wpadł. <laughs> Wiesz co, ja przejdę po tej drabinie. Tak, zobacz. Tak. Patrz, ja już przeszłem prawie. No po polsku, bo ja mam smarta. Zobacz. Teraz rozpęd i jestem tam. Czekam na ciebie. Jestem hakerem, wiem. Jestem... Wiem, jestem hakerem, nienawidzę. Ale to nie, ale to są haki, kurde, to nie są, to jest bez sensu. Kręcić jest bez sensu, Adventure jest bez sensu, bo to jest akurat stworzone bak. Skakuj, a nie, nie ma. No i teraz podskakuj, teraz na górę. Twarz mnie swędzi. Czujesz to? Morda. Co? Ale nie w Minecraft. Patrzę na ciebie, jak przechodzisz. Szkoda, że nie nagrywam, bo by miał bekę. Ty właśnie, wiesz co? Ty sobie tu poskacz, a ja zobaczę, czy tu nie ma gdzieś wełny. Siara. Well done. Kurde, postawiłem ten. Yy, pajęczynę. Nie wiem, po co tam. W ogóle nie wiem, po co tam dają pajęczynę. Pajęczynę, ale tak dają. Poza tym czy jest zrobię. Gdzie? Dobra, chodź dalej. Yy, nie, a nie. Stój! Stój, nic nie rób. Minecraft, Minecraft, Chest and put into the... Fajnie. Jesteś, wiesz co, nawet ja tego nie musiałbym czytać. Trzeba rozwalić wełnę. Wziąć to, co jest w środku. Dre- kamień i drewno. Tylko nie wiem ogólnie, co mam z tego zrobić, wiesz? No e! Zabrałeś mi. Zaczekaj, wezmę to wełnę. E, czekaj, a, tam jest jeszcze na górze wełna. Pewnie trzeba będzie zrobić ciufcie, jeżeli się nie mylę. No, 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 znaczy na pewno będzie trzeba zrobić. No kurde, znowu! Nie na... Pajęczynę postawiłem, no. Ja muszę chyba złoto trzymać w ręce, bo jak chciałem pajęczynę, to ją stawiam. Kurde. Gdzie znalazłeś? Ty, tego tam nie naci, to tam nie. Mamy złoto, ale sztabki zbierać. pięćdziesiąt sztabek musimy mieć. Nie, tutaj się zna trzeba znaleźć pięćdziesiąt sztabek. Czy picza, picz, piczałem, czytałem tam, no to wiem. Patrz, prawie, prawie zepsułem, prawie. Jest, dobra. No, tak, y, crafting, tak, trzeba zrobić ten. Y, tylko, kurde, panie, bo wiesz, tutaj, no ja już wszystko zabrałem, chodź. Oni tak piszą, nie, no oni niby to jest po angielsku, ale wiesz, to tak jak, takie no, nie wiem, no na, nie, nie wszystkiego rozumiem, zaczekaj. Cicho, cz, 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 cz. A wiesz, że ja już mam pięć desek? Cicho. Cicho, ja tu czytam. Craft Minecraft. Minecraft, no to Minecarta, tak? Which the chest and put in the... Aha, no to zrobić mine tego i tutaj go położyć dalej. Pick. Nie wiem, co to jest pick w ogóle. Nie no, pick. Pick up, a dobra, pick, tak, mam pick, znalazłem, pięć. E, wiesz co, ty jesteś... Tam zepsać, zamknij, ja tu czytam się. No. Ale ja tu i tak przeczytam, bo... Bo dobra, trzeba zrobić crafting, tyle wiem. Nie, ale chciałem przeczytać po prostu, a ty mi nie dałeś. Ty, śmiesznie ten crafting wygląda, taki ciemniejszy. Tekstur pack. No mam tekstur packa Assassin's Creed trzy. No dobra, no i co, ja mam po prostu postawić i go tam popchnąć? Tak. Ale... A, bo my tam chyba przejdziemy, jeżeli ja się nie... Ale nie, bo tam coś... Okej, tam mogę iść.
Czołgać? No nie, nie mogę. A nie mogę. Tam nic nie ma. Na końcu. A nie, jest pusta nacisko. Dobra. Ej, to ja tylko mam tam minecarta wpuścić. Co ty? To ja go popchnę. Noga. Czekaj, dobra, zrobię. A nie. Ej, gdzie? Ma, a ty masz to drewno, dawaj to drewno. A nie kobla, kobla nie chcę. No i teraz minecarta spieprzam. Zobaczymy, czy będzie ten minecarta. No i dobra, wsadzę deskę. Ale nie wiem, czy to będzie tak działać. No i wsadzę deskę. Ja mogę ten... Nie, nie jedzie. To kłamie. Ty tam coś jest. A nie, jest. O, o, o. Ja, ja go muszę popchnąć. A ja wiem dlaczego. Wiem, bo ja y, leżę jakby. No muszę... Kurde. Jego mać. Ja. Nie ratuj. Kurde, co mam tu zrobić? Mówiłem, daj mi przeczytać. No nie, pieprzysz się ze mną. Jak z krową. Dispenser? Co? Czekaj. Pick up the post between Spencer and Piles becoming gold blocks. Dispenser? Ty, a ja wiem, co mieliśmy zrobić. Ja. Rozwaliliśmy. Yy, dobra. Wiesz co? Zostaw to, te jakby, to wszystko, co masz stąd. Te drewno. O, drabinki na razie zostawię, bo ten. A nie, ty, jak jestem głupi. E, zauważyłeś, że jest tak, brawo, a zauważyłeś, że tu jest jeszcze jedna wełna? No na górze. To ja tam teraz tego chesta, zaczekaj, hop. No nie! I teraz to ręką trzeba niszczyć. Nie mogę klocków.